No tego chłodzenia w testach zabraknąć nie mogło. Zapraszam. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was na testy chłodzenia Arctic Freezer trzy Pro trzysta sześćdziesiąt. Nie będę się zbytnio na jego temat rozwodził, no bo całkiem niedawno robiłem testy jego poprzednika, czyli tej wersji bez Pro. Oczywiście powiem Wam, jakie są różnice pomiędzy tą wersją a poprzednią, no i te najważniejsze takie aspekty, gdyby ktoś ewentualnie tamtego filmu nie oglądał. Jak zwykle w przypadku chłodzeń A I O Arctica mamy grubszą chłodnicę, czyli trzydzieści osiem milimetrów. Trzeba wziąć to pod uwagę, no bo w wielu przypadkach będzie problem choćby zainstalowania takiego A I O na górze obudowy, także upewnijcie się, że wszystko Wam się zmieści. Wentylatory, jak widać, fabrycznie zainstalowane są już na chłodzeniu i to jest pierwsza różnica pomiędzy tymi kulerami. Mianowicie śmigła w tym przypadku to wersja Pro. Pierwsza rzecz to mają one obwódkę wokół łopatek, a druga sprawa to wyższą prędkość obrotową, bo trzy tysiące na minutę. Fajnie, że połączone są one ze sobą krótkimi przewodami, do tego ten przewód zasilający wpuszczony jest w jeden z oplotów na wężu i idzie do pompki. A jak już o wężach mowa, są one długie, a nawet bardzo długie, bo czterysta pięćdziesiąt milimetrów, także montując to A I O na przodzie obudowy nie będzie problemu, żeby pompa sięgnęła do soketu procesora. Natomiast węże są dość sztywne, także warto to zaznaczyć. Na blokopompie znajduje się nakładka, w której jest wentylator, ten ma schłodzić sekcję zasilania. Sama pompa montowana jest pionowo, no i podstawa wykonana jest z miedzi dość niewielkich rozmiarów. Jeżeli chodzi o kompatybilność z podstawkami, w przypadku A M D jest to A M cztery i A M pięć, a jeżeli chodzi o Intele, L G A tysiąc siedemset i tysiąc osiemset pięćdziesiąt jeden, tylko i wyłącznie. A to dlatego, że mamy w komplecie w przypadku Inteli dołączoną ramkę, która tylko te dwie podstawki ogarnie. No i montując blokopompę na soketach Intela musicie najpierw odkręcić ten oryginalny I L M, następnie przykręcić ramkę i do tego wszystkiego blokopompę. I tu duży plus dla Arctica, ponieważ zdecydowanie poprawił montaż blokopompa, dokładnie jej dokręcanie. Jest ono o wiele łatwiejsze niż w przypadku tej wersji bez dopisku Pro. No tam się niestety trzeba było dość mocno nagimnastykować, żeby to wszystko dokręcić. Co do montażu na podstawkach A M D, tutaj sprawa jest o wiele prostsza, ponieważ do tego wbudowanego backplate'u na płytę główną wkręcacie kołki dystansowe, do tego płozę i do tego przykręcacie blokopompę. Kolejna różnica względem wersji bez dopisku Pro to choćby zarządzanie obrotami pompy, wentylatorów i tego wentylatora do chłodzenia sekcji zasilania. Teraz dzięki dołączonej przejściówce możecie każdym z osobna zarządzać. Co zaliczam na plus? Oczywiście gdybyście chcieli zarządzać wszystkim naraz, to też taką końcówkę macie dorzuconą w komplecie. Co do zawartości jeszcze opakowania, to jest tubka z pastą M X sześć, no i Torx, który będzie potrzebny do odkręcenia I L M-u na podstawkach Intela. Na koniec dodam jeszcze, że producent udziela na to chłodzenie sześcioletniej gwarancji. Tyle wydaje mi się z ważniejszych rzeczy. Także teraz zapraszam Was już na wyniki testów i przypomnę, że cała metodyka testowa znajduje się w linku w opisie tego filmu.
Zaczniemy jak zawsze od znormalizowanego poziomu głośności trzydzieści osiem decybeli. Względem poprzednika różnice są wręcz marginalne, bo niecałe pół stopnia Celsjusza. Nowy Arctic nie wypada też zbyt dobrze na tle konkurencji, mowa o A I O w podobnej cenie. O ile wydajność jest na zbliżonym poziomie do S M X Hayati czy też Ticomasa L sto trzysta sześćdziesiąt, o tyle taki Thermalright i Deepcool dość mocno mu odjeżdżają. Szkoda, bo przy tak grubej chłodnicy powinno się mieć większe oczekiwania. Trochę lepiej sytuacja wygląda przy maksymalnej prędkości obrotowej śmigieł. Tutaj różnica względem poprzednika to ponad dwa stopnie Celsjusza, ale nic dziwnego, biorąc pod uwagę obroty wentylatorów, które są zdecydowanie wyższe, a co za tym idzie dużo głośniejsze. No i cały czas jednak względem konkurencji A C Freezer trzy Pro zauważalnie odstaje. Ba, mało tego, taki Ticomas L dwieście czterdzieści depcze mu po piętach. Zanim przejdziemy do krótkiego podsumowania, to kilka słów na temat głośności pompy i głośności tego wentylatora, który chłodzi sekcję zasilania. Co do pompy, no jest głośno, niestety, tak samo jak miało to miejsce w przypadku testów tego A I O bez dopisku Pro. Tu się nic nie zmieniło, za chwilkę sobie tego posłuchacie. Czytałem Wasze komentarze i pisaliście, że u Was akurat pompa jest mega cicha. No nie wiem, czy ja mam takiego pecha, czy po prostu ktoś inaczej odbiera te dźwięki, bo też tak może być. Także posłuchajcie teraz, jak pompa brzmi na stu procentach obrotów. Cichą pracą, jak dla mnie tego nazwać nie można. Po obniżeniu obrotów na siedemdziesiąt procent jest zdecydowanie lepiej. Pompa wprawdzie jest delikatnie słyszalna, ale nie jest to już tak dokuczliwe i z pewnością w zamkniętej obudowie słychać tego nie będzie. Także posłuchajcie ponownie. A co do głośności tego wentylatora, który chłodzi sekcję zasilania, no to na stu procentach obrotów jest on słyszalny, aczkolwiek nie jest to jakieś upierdliwe, uciążliwe. Posłuchajcie. A po obniżeniu jego obrotów na osiemdziesiąt procent jest on praktycznie niesłyszalny. Też posłuchajcie. Wiem, że podczas przebitek zarówno z głośności pompy, jak i wentylatora V R M, czy też sekcji zasilania było słychać wentylatory na chłodnicy. Niestety po ich odłączeniu, po odłączeniu tej złączki do ich zasilania z płyty głównej, wkręcały się one na maks obrotów. Nic nie można było z tym zrobić. Tak samo przy poziomie głośności tego wentylatora V R M, czy też V R M jak to woli, no to jak wyłączyłem pompę, bo chciałem to zrobić, to znowu ten wentylator się kompletnie wyłączał. Co do wydajności, jak widzieliście, no szału nie ma. Odnoszę się oczywiście do podstawki Intela, bo na takiej przeprowadzam testy i przy tym znormalizowanym poziomie głośności w porównaniu do A I O bez dopisku Pro, tutaj nie ma wielkich różnic, niecały jeden stopień Celsjusza. W porównaniu do takiej bezpośredniej konkurencji, czyli A I O, które kosztują podobne pieniądze, jak Deepcool L S siedemset dwadzieścia czy też Thermalright trzysta sześćdziesiąt, którego testowałem jakiś czas temu na kanale, no A I O Arctica wypada słabiej i wypada podobnie jak na przykład S M X Hayati czy też Ticomas L trzysta, L sto sześćdziesiąt. A jakby nie patrzył, tutaj mamy grubszą chłodnicę, także ta wydajność, no wydawałoby się, że powinna być lepsza. Ta chłodnica też spowoduje, pamiętajcie, sporo problemów w niektórych obudowach, że nie będzie można tego A I O posadzić na górze obudowy, bo wystąpi konflikt, czyli będzie ono haczyło, czy to radiatory na sekcji zasilania, czy też powiedzmy, e, pamięci RAM. Do tego też trzeba wziąć pod uwagę, że jeżeli ktoś chce kupić to A I O na podstawki Intela, no to trzeba będzie odkręcić oryginalnego I L M-a i zainstalować ramkę. Nie każdy może być z tym ok, no bo niektóre osoby mogą się akurat tego bać, także trochę kombinacji tutaj jest i też, e, warto mieć to na uwadze. Trochę lepiej wygląda sytuacja z wydajnością przy maksymalnej prędkości obrotowej. Tutaj, mm, wersja Pro, tej wersji non-Pro odjeżdża troszeczkę bardziej, ale weźcie też pod uwagę o wiele wyższy, mm, wyższą prędkość obrotową wentylatorów, co za tym idzie, jest dużo głośniej. Co do wydajności na podstawkach A M pięć na razie się nie wypowiem, aczkolwiek planuję testy, mm, planuję przesiąść się na podstawkę właśnie A M pięć z Ryzenem siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X, no bo wiadomo, że te procesory są, znaczy generalnie podstawki A M pięć są częściej wybierane aniżeli Intela, także coś takiego jest w planach, kiedy to nastąpi jeszcze nie wiem, aczkolwiek widziałem ostatnie testy na kanale Hardware Canucks i A I O z dopiskiem Pro, no wypadło dość blado, także jak chcecie, to sobie zerknijcie na ten film, na pewno szybko w necie go gdzieś tam znajdziecie. Także na dzisiaj wydaje mi się to wszystko. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o dzwoneczku. Gdybyście mieli jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach, postaram się na nie odpowiedzieć. Linka do chłodzenia macie w opisie tego filmu, tam Was odsyłam. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam, cześć.